Spróbuj zdobyć rower challenge. Za pierwszym razem mam piłkę. Muszę ją rzucić. Nie mogę jej rzucać, tylko nogę muszę ją tak poturlać. Albo dostanę zgnieciony plastikowy jakiś pojemniczek. Albo piłkę. Albo rower krossa. Więc zobaczę, czy uda mi się zdobyć krossa. A ja w tym momencie turlam piłkę. Znaczy rzucam ją. Uwaga. Nie udało mi się zdobyć ani jednej rzeczy. Uwaga. Próba numer 2. Kurde. Znowu nie. Próba numer 3. Ja to ciężko robię, bo ta piłka nie ma powietrza, więc ona się nie odbija. To się ciężko nią rzuca. Chwila. Jest! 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 Równo dorzuciłem. Tu i tu. Było to ciężkie zadanie, bo ta piłka nie ma. Czy ciężko się nią daleko dorzucić, ale jest. Nagroda, wygrałem Kellys. Znaczy to jest, Boże, to nie jest Kellys, tylko cross. Więc i było. Nie no, jaram się z tego.